Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcineczku pokażę wam, jak pobrać Slawyrr clienta, Slawyrr Launchera, jak to woli. Oczywiście jest to dosyć proste, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo jest on dosyć luźny. Oczywiście jeśli ktoś nie wie, co to jest Slawyrr Launcher, czy tam Slawyrr Client, jest to ogólnie e, taki według mnie klient e, non-premium, tak przypominam mniej więcej, i tam macie bardzo dużo rzeczy. Ja tu oczywiście wejdę w przeglądarkę. I tutaj wpisać, ja sobie wpiszę Slawyrr Client Download. Teraz będziecie mieli tutaj Slawyrr Launcher, ale ja kliknę tutaj to i wtedy macie coś takiego. Oczywiście link w opisie do stronki. Możecie być pewni, że to e, ogólnie e, e, jest non-premium i ogólnie nie zawirusuje wam tego e, komputera to, bo gra w to ponad dwanaście i pół tysiąca graczy. Więc ogólnie pierwsze, co robicie, to klikacie tutaj download na Windowsa. Zaczyna wam się pobierać. Ja to wyrzucę oczywiście tutaj do kosza, usunięte mam. No i ogólnie czemu tak zrobiłem? No to dlatego, że mam już tego Slawyrr clienta, jak widzieliście. A więc ogólnie później klikacie otwórz i wtedy otwieracie po prostu to i wtedy macie pytanie, czy chcesz, żeby to było na dysku twardym na komputerze i chcesz, żeby to wprowadziło jakieś zmiany. Klikasz tak i tak to nie wprowadzi żadnych zmian, ale będzie się trochę ładować. <clears throat> I oczywiście w pobrane, w folderze pobrane, jak wejdziecie sobie tutaj, to w pobrane powinniście właśnie, właśnie mieć to. No i ogólnie teraz ja sobie wejdę w te Slawyrr, w Slawyrr Launchera, dwukrotnie klikając w niego po prostu i zaczyna wam się odpalać. I teraz ogólnie tutaj ma, wybieracie sobie RAM, to oczywiście podstosowujecie. Ja preferuję dwa, choć większość gra na cztery, więc to zależy od was, ile macie RAMu, gigabajtów. Ogólnie kolejną rzeczą, jaką robicie, jest wejście w jeden, tutaj dokładnie. Tutaj będziecie mieli jeden dziewiętnaście kropka dwa, bo to jest najnowsza wersja, ale tu możecie sobie wybrać dowolną. Od jeden osiem do jeden dziewiętnaście dwa. Więc wybieracie sobie na spokojnie, znaczy sorry, od jeden osiem dziewięć do jeden dziewiętnaście dwa. I tutaj sobie po prostu wybieracie. Ja oczywiście najbardziej lubię wersję jeden kropka osiem kropka dziewięć. Czemu? Ponieważ jest to wersja, ogólnie korzysta z, się z niej na Bedwarsach, Skywarsach i innych tego typu serwerach, a ja nie preferuję grać tego na ogólnie jednoosobowym. Ogólnie teraz wam pokażę, sorry, że się powtarzam w ogóle, teraz wam pokażę, jak ogólnie ro-, Jak ogólnie załatwiać tego Slawyrr clienta, jak chcę tam poradzić w ogóle w tym wszystkim, żebyście wiedzieli, jak to się obsługuje. Więc ja to sobie odpalę go. A wy w tym czasie zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu filmów. Oczywiście wszystko na spokojnie, widzowie, luźny odcinek, nie zapominajcie. Nie śpieszcie się. Link w opisie oczywiście do stronki, nie zapomnijcie. Oczywiście ja teraz wejdę, tutaj właśnie odpala się nam Slawyrr Client. Patrzcie, tu jest Slawyrr Launcher, tu jest Slawyrr Client i to jest trochę dziwne. No ale dobra. Ogólnie jak wam się odpali, ja to sobie powiększę go. To ogólnie teraz klikacie Do it later. Musi wam się to załadować, bo teraz będą lagi małe. I teraz do it later. Poczekajcie, aż przestanę wam lagować, bo naprawdę słabo jest, jak laguje. Dobra, już przestało. Teraz klikacie w multiplayer, czyli wieloosobowy. Tutaj macie wszystkie te opcje wcześniej pokazane. I jak dołączyć na serwer, to jest bardzo prosta sprawa. Klikacie na ten serwer, na którym chcecie grać i później join server. I teraz pytacie się pewnie, ej, hardkorowiec, przecież nie mamy konta. Już wam mówię, jak to zrobić. Ja tu mam konto moje. Oczywiście jest to non-premium, więc niedługo poprowadzę live'a, na którym właśnie będę zbierać na premki. Bardzo was proszę, zapłaćcie trochę, żeby mi pomóc ogólnie, bo staram się. I teraz ogólnie bez przedłużania klikamy Add i tutaj mamy Connect with Microsoft Account. I tutaj macie coś takiego i ogólnie tutaj musicie się zalogować na Microsoft, Microsofta i wtedy będziecie, możecie wyjść, wyjść sobie w konto swoje premium. Lecz jeśli chcecie non-premium, nie macie konta premium ogólnie, to klikacie offline account i tutaj wybieracie swoją nazwę. Ja tu ogólnie wpisałem mój nick, to jest Hardcorowiec. Ja ogólnie załatwiłem sobie przez, o, przez ogólnie Launchera załatwiłem sobie. I oczywiście do Launchera będziecie mieli poradnik, więc oczywiście zasubskrybujcie kanał, kliknijcie koniecznie dzwoneczek, to będziecie mieli od razu następny film właśnie będzie z tego. No i ogólnie pewnie się pytacie, a co jeśli natraficie na nick jakiegoś gracza, który ma już premium konto? Bo może tak się zdarzyć. Na przykład będziecie mieli konto swojego kolegi na przykład, albo kogokolwiek innego i będzie ono premium. To wtedy wam to nie zadziała.
Bo już to imię po prostu, ist-, to, ta nazwa już istnieje. Więc musicie wymyślić nazwę, która nie istnieje. Tu na przykład wpiszę brrm. No i takie coś. Możecie mieć taki nick nawet, jeśli zależy, czy chcecie, ma być on specjalny. Najlepiej, żeby się wyróżniał. No i ogólnie jak klikniecie w, tutaj w swoją emotikonkę, to wejdziecie na ten serwer i ogólnie będziecie musieli się zalogować. Lecz w przypadku premium nie będziecie musieli się logować i od razu was wpuści bez, lo-, bez logowania. No i to na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Ja oczywiście jeszcze raz wam przypominam o zasubskrybowaniu tego kanału, bo naprawdę wbijamy dziesięć subów, a na dziesięć subów będzie super specjal. Będzie to pobicie rekordu Guinnessa, więc oczywiście naprawdę warto będzie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod tytułem Slawyrr Klient, a przypnę wam serduszko. No i to na tyle. Cześć.